Ale tu syf! Raziu. Zapuściłam to. Oj, oj, światło. A. Kurwa, śrubka? No. Wszystko mi tu leci. Dzień dobry. Ciapek! Jak widać na załączonym obrazku, żyje. Mamy się w miarę dobrze. Wracam męczyć tych, co zechcą, swoimi myślowymi wypocinami. Jak na leniwą osobę przystało, będę gadającą głową, która nie przekaże wam żadnej wiedzy, ani prawdopodobnie nie da wam żadnej rozrywki. Ale no cóż, mam tylko tak w tym filmie dla was do przekazania trzy informacje. Numer one! Uno! Z faktu mojego i biedy, i nieogaru zabrałem was do czasów, kiedy to dźwięk jest nagrywany z mikrofonem z aparatu, więc jakość dźwięku jest najlepsza, prawda? Cudowna. Witam w czasach YouTube'a 2008 do 2015 może, ale bardziej bym powiedziała, że do 2012. Numer 2, duo. Moja gadanina nie będzie oparta na żadnej, ale to żadnej rzetelnej wiedzy. Raczej metodą starożytnych filozofów widzę, myślę, wnioskuję. Będzie prowadzony mój wywód. Dlatego nie warto tego brać za pewnik. To jedno, a szczególnie nie przekazywać dalej, bo to po prostu są moje wypociny myślowe, a nie coś, co by było rzetelne i warte do przekazania. Numer 3, stres. Stres to ja mam. Nie będę wbijać się w żadne algorytmy YouTube'a, dlatego filmy nie będą pokazywać się regularnie. Będą wtedy, kiedy mi się zachce, albo będę miała możliwości, bo no... <laughs> <laughs> Nie mieszkam sama, a przy drugiej osobie po prostu się wstydzę. Jedyne, czego się nie wstydzę, to mówić przy habaziu. To jest habaś. I habaś może będzie ładnie się rozwijał i może wreszcie zakwitnie, bo ostatnimi czasy wypuszczał tylko liście. I on będzie mi towarzyszyć. Roślinki są fajne. Nie krytykują. Tyle z moich kochanych ogłoszeń, a teraz pozwólcie, pójdę marnować swój prywatny czas na głupoty. Papatki!